Wielkimi krokami zbliża się dzień, kiedy to po raz 23 w Columbus w stanie Ohio odbędzie się Arnold Strongman Classic. W dzisiejszym odcinku omówię wszystkich zawodników, którzy wystąpią w zawodach Schwarzeneggera w tym roku oraz konkurencje, w których się oni zmierzą. Zapraszam do oglądania. Sponsorem kanału jest polski producent suplementów diety Real Pharm Nutrition. Skorzystaj z okazji, używając kodu STRONG, dzięki któremu otrzymasz 20% rabatu na wszystkie produkty tej firmy. Link do strony sklepu zostawiam w opisie dzisiejszego odcinka. By być na bieżąco ze światem Strongman, subskrybuj nasz kanał, a teraz zapraszam Was do oglądania. Arnold Strongman Classic obok WSM to najbardziej prestiżowe zawody siłaczy na świecie. Co roku odbywają się one w Columbus, a sam start na nich jest dla każdego zawodnika wielkim wyróżnieniem i zaszczytem, jakiego do tej pory dostąpiło tylko 5 Polaków. Ośmiokrotnie czynił to Mateusz Kieliszkowski, który w dotychczasowych swoich startach pięciokrotnie stawał na podium tej imprezy. Trzykrotnie był w niej drugi, dwukrotnie trzeci oraz trzykrotnie czwarty. Niemal równo rok temu na moim kanale pojawił się film podsumowujący wszystkie starty Kielicha na Arnold Classic. Jeśli nie widział go ktoś jeszcze lub miałby ochotę przypomnieć sobie historię występów Polaka w Ohio, to link do tego filmu pozostawię w opisie dzisiejszego odcinka. Teraz jednak skupię się na tym, co czeka Kieliszkowskiego na tej imprezie, która w tym roku odbędzie się na przełomie lutego i marca. W telegraficznym skrócie przedstawię rywali Kielicha oraz konkurencje, w których rywalizować on będzie na Arnold Strongman Classic 2025. Organizatorzy tego wydarzenia zdecydowali się, że tak jak przed rokiem, do udziału w imprezie zaproszą 11 zawodników. I tak listę tę otwiera Mitchell Hooper, dwukrotny zwycięzca poprzednich dwóch edycji. Jest zdecydowanie największym faworytem do zwycięstwa również w tym roku. I chyba dla każdego kibica ze świata niespodzianką będzie, jeśli z kimś on przegra. W swoich ostatnich 10 startach tylko raz zdarzyło się, że nie wygrał zawodów, a w 9, które wygrał, wygrywał zdecydowanie, niejednokrotnie na tyle, że nie musiał wychodzić do ostatniej konkurencji. Jest to fenomen, który przypomina mi bardzo postać Pudzianowskiego sprzed lat, kiedy ten jeszcze był czynnym zawodnikiem tej samej dyscypliny. Tom Stoltman to postać, której również nie mogło zabraknąć na listach startowych zawodów Schwarzeneggera w 2025 roku. Jest aktualnym mistrzem świata i odnoszę wrażenie, że WSM go bardziej interesuje niż Arnold. Trzykrotnie zdobywał już Mistrzostwo Świata, a starty w Ohio z reguły traktował, byleby je tylko zaliczyć. Z reguły tej wyłamał się jedynie w poprzednim roku, gdy zawody ukończył na trzecim miejscu podium tuż za Kieliszkowskim i Hooperem. Do Columbus w tym roku przyleci również Thor Bjornsson. O postaci tej mógłbym mówić i mówić i mogłoby nie być końca. Kiedy jednak opisać mam go kilkoma zdaniami, to na usta cisną mi się słowa: szkoda, że w 2020 roku Bjornsson przerwał karierę.
Uważam, że gdyby tego nie zrobił, to dziś walczyłby o wygranie siódmego Arnolda. Gdy wrócił po czteroletniej przerwie, to gołym okiem widać, że brakuje mu nie tylko siły, którą miał, ale również szybkości. Następnym zawodnikiem, który na Arnold Classic wystąpi, będzie Austin Andrade. Amerykanin po raz pierwszy będzie miał okazję do startu w Columbus, a zasłużył on sobie na to tym, że dobrze zaprezentował się na WSM, gdzie zajął siódme miejsce, w Las Vegas na Giants Live był czwarty, a na Show Classic piąty. Pomimo niezbyt dobrego sezonu zaproszenie na zawody w Columbus otrzymał również Bobby Thompson. Amerykanin przed kilkoma dniami skończył 32 lata i śmiem stwierdzić, że chyba co najlepsze ma już za sobą. Jeszcze przed 2 laty na Arnoldzie stał na podium. Rok temu przegrał tylko tam z Hooperem, Kieliszkowskim, Stoltmanem i Thorem, ale już w kolejnych startach zaliczył niezbyt udane występy na WSM, Raw i Show Classic. Odnotowuje dość duży regres, co gołym okiem widać po miejscach, jakie zajmował przez ostatnie 2 lata w zawodach. Progres natomiast cały czas odnotowuje Evan Singleton. W najważniejszych startach robi wyniki napawające optymizmem na przyszłość. Myślę, że pik jego formy jest dopiero przed nim i to nie jest jeszcze ten moment, by powalczył o wygranie Arnolda, ale nie zdziwiłoby mnie to, gdyby w tym roku w Ohio stanął na podium. Kolejnym atletą zaproszonym na Arnold Sport Festival jest Lucas Hatton. Historia amerykańskiego siłacza wiąże się dość mocno z Oskarem Ziółkowskim. W marcu 2023 roku Ziółek wygrał amatorskie zawody Schwarzeneggera, a drugi był właśnie Hatton. Ziółek wówczas otrzymał szansę na start w profesjonalnych zawodach Arnolda, a Hatton o takie musiał walczyć dalej. W 2023 oraz 2024 roku Amerykanin został mistrzem Strongman w swoim kraju, zajął trzecie miejsce na Show Classic oraz na Arnoldzie w Anglii. Od czasu, kiedy rywalizował z Ziółkiem, zrobił niesamowity progres siłowy i na pewno w Ohio nie będzie chłopcem do bicia. Kolejnym atletem, który rywalizować będzie u Schwarzeneggera, jest Maxime Boudreau. Kanadyjczyk startuje w kratkę. Dla przykładu potrafi zająć 11. miejsce na Show Classic, by miesiąc później zająć drugie miejsce na Giants Live w Birmingham, gdzie wówczas przegrał tylko z Hooperem, a pozostawił ze sobą kilku zawodników ze ścisłej czołówki światowej. Boudreau jest zawodnikiem bardzo kontuzjogennym, łapiącym często urazy podczas zawodów. Gdy tylko nic mu nie dolega, jest groźny i trzeba się z nim liczyć. Nick Guardian jest tym zawodnikiem, który wygrał w poprzednim roku Arnold Amateur, dzięki czemu wystąpi teraz w Pro. Swoją dobrą formę potwierdził w grudniu, kiedy to wygrał Mistrzostwa Świata OSG, co otworzyło mu furtkę na występ w tegorocznym konkursie World Strongest Man. Trey Mitchell to mocny i silny zawodnik, który może okazać się czarnym koniem zawodów Schwarzeneggera w tym roku. Po kontuzji zerwania Achillesa nie ma już ani śladu, co udowodnił w drugim półroczu 2024. Na Show Classic był czwarty oraz dwukrotnie zajął drugie miejsce na Giants Live w Glasgow i Nevadzie. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby w Ohio stanął na podium. Na pewno nie będzie statystą w zawodach, a zlekceważenie go będzie dużym błędem.
I w końcu on. Chyba nikt w Polsce, ale również na świecie nie wyobrażał sobie, by na Arnold Strongman Classic mogło zabraknąć Mateusza Kieliszkowskiego. Oczywiście Polak zaproszenie na imprezę otrzymał i w zawodach wystąpi. Osobiście znam się z Mateuszem i podpytawszy go o jego nastawienie, powiedział mi tak. Na Arnoldzie startowałem 8 razy. Moje najgorsze miejsce, jakie tam zająłem, to miejsce czwarte i nie mam zamiaru zajmować gorszego. Co prawda, Kielich nie jest w rytmie startowym, bo ta przerwała mu kontuzja zerwania Achillesa po zawodach w Columbus rok temu, ale cofając się jednak pamięcią, podobną sytuację Kielich już kiedyś miał. Przypomnę, że w 2023 roku po aż półtorarocznej przerwie wracał on do startów po kontuzji i to od razu na Arnold Classic. Zajął wówczas drugie miejsce. Przegrał tylko z Hooperem o 4 punkty, a wyprzedził trzeciego Thompsona o 8. Wtedy był to jego pierwszy start od 17 miesięcy i dużo mu nie zabrakło, by stanął na najwyższym stopniu podium w tak prestiżowej imprezie, jaką jest Arnold. Tym razem przerwa, jaką miał, była dużo krótsza. Po 6 miesiącach od zerwania ścięgna Achillesa Kielich już wystartował na Islandii na Magnusson Classic. Zawody te wygrał, czym pokazał światu, że wciąż jest głodny sukcesu i taki też przyleci w lutym do Stanów. A tam, po raz pierwszy od 2020 roku organizatorzy zdecydowali się, że zawody składać się będą z 6 konkurencji. To o jedną konkurencję więcej niż było w poprzednich latach. A to może mieć duże znaczenie dla Kieliszkowskiego. Dlaczego? O tym może powiem na końcu, a pierw skupię się na krótkim omówieniu wszystkich konkursów. Start imprezy zaplanowany jest na piątek 28 lutego. Tego dnia odbędą się 3 eventy. Na pierwszy rzut pójdą martwe ciągi na maksymalne jedno powtórzenie bez kostiumu, z możliwością użycia pasków. Rekordzistą świata jest tu Hafthor Bjornsson, który w 2019 roku poniósł 474 kg. W zeszłym roku Islandczyk poniósł 454 kg i to wystarczyło mu, by wygrać konkurs. Jest on faworytem do wygrania ciągów również w tym roku. Z perspektywy kibiców z Polski natomiast najważniejsze jest, by Kieliszkowski zdobył tu kilka punktów. Strata po pierwszym konkursie 10 czy 11 oczek do Hoopera, który jest przecież faworytem do wygrania całych zawodów, może znaczyć, że już po pierwszym konkursie dogonienie Kanadyjczyka w punktacji zasadniczej będzie niemożliwe. Możliwe z kolei jest, że w konkursie numer 2 to Kieliszkowski zdobędzie najwięcej punktów. W konkursie tym na zawodników czekać będą kamienie, hantel oraz belka. Pierw nad głowę trzeba będzie podnieść jak najcięższy kamień spośród kilku, jakie będą przygotowane przez organizatorów. Następnie podnieść trzeba będzie jak najcięższy hantel spośród kilku, które będą do wyboru i na koniec to samo trzeba będzie zrobić z belką. Suma podniesionych kilogramów będzie dawać wynik w konkursie. Podobnie jak w trójboju. Kto podniesie najwięcej kilogramów nad głowę, ten wygrywa konkurs. Wierzę w to i to dość mocno, że Kielich jest w stanie podnieść ze wszystkich najwięcej. Przed kilkoma tygodniami na Magnusson Classic Kielich przecież ustanowił rekord świata w podnoszeniu kamienia nad głowę, podnosząc 152 kg. Hantel zawsze też był jego mocną stroną, wielokrotnie ustanawiał w nim rekordy świata, podnosząc najwięcej dumbbell 150 kg.
W belce też zawsze był mocny. Gdyby wygrał tę konkurencję, do kolejnej wychodziłby jako ostatni z pełnym obrazem sytuacji, co należy zrobić, by znów wygrać konkurs lub zająć w nim wysokie miejsce. A będzie nim wniesienie 400-kilogramowej ramy pod górkę na odległość 15 metrów, bez możliwości użycia pasków. Do dziś w ramie Kielich jest rekordzistą świata. W zeszłym roku mało nie brakowało, by Hooper przebił rekord Polaka i na pewno w tym roku Kanadyjczyk będzie się o to starał. Na pewno obaj panowie zdobędą tu sporo punktów, a zrobić powinien to również Thor i Maxime Boudreau. Myślę, że Islandczyk i Kanadyjczyk po pierwszym dniu zmagań będą prowadzić w punktacji zasadniczej zawodów. Wysoko powinien być też Hatton, Singleton, być może Stoltman. A Kielich? W tabeli będzie bardzo ciasno. Dla Polaka najważniejsze jest, by nie stracić sporo punktów w ciągach. W kolejnych eventach o niego się już nie boję. Będzie zdobywał w nich sporo punktów. Życzę mu, żeby był to za każdym razem komplet. Wiem, że na to go stać, choć wiem też, że łatwe i proste to nie będzie. Następnego dnia, w sobotę 1 marca, odbędą się kolejne 3 konkursy. Na początek nowa konkurencja, jakiej w Ohio jeszcze nie widzieliśmy. Jeśli dobrze zrozumiałem, w konkursie tym trzeba będzie podnieść zza karku nad głowę sztangę olimpijską z bloków lub raków na maksymalne powtórzenie. W mediach społecznościowych Hoopera można było zobaczyć, że ten już to trenuje. Pochwalił się niedawno filmem, w którym podniósł 230 kg. I na pewno on oraz Hatton to główni faworyci do wygrania tego konkursu. Oby też Kielich mocno tu zapunktował, bo tylko wtedy przedłuży on swoje szanse na miejsce na podium. Piątym konkursem będzie konkurencja kondycyjno-szybkościowa. W tych Mateusz zawsze spisywał się świetnie. 3 różne kłody drzewa należy załadować na sanki, które następnie chwytając za odstający z nich łańcuch, trzeba będzie przeciągnąć na kilkadziesiąt metrów, idąc nimi tyłem. Jest to nowa konkurencja, jakiej dotychczas w Ohio nie było, aczkolwiek jest ona bardzo podobna do tej z WSM 2002, kiedy to Pudzian w Kuala Lumpur przeciągał po placu miasta kotwicę. Ostatnim eventem będzie załadunek kamieni na bark. Nawet nie dopuszczam myśli, że Kielich mógłby nie wygrać tego konkursu. On zmiażdży tu wszystkich, a najważniejsze pytanie jest, jak wypadną jego najwięksi rywale. Czy Hooper nie popełni jakiegoś głupiego błędu, który spowoduje stratę sporo punktów, z czego skorzystał mocno by Kieliszkowski. Bawiąc się w symulację i typowanie, obstawiam, że Kielich po słabych ciągach w każdej kolejnej konkurencji będzie w top 3. To sprawi, że wygra Arnolda, bo głupio punkty pogubi w kilku konkurencjach Hooper. To, że w tym roku w Columbus jest o jedną konkurencję więcej niż było w ostatnich latach, sprawia, że Kielich dostaje szansę jednego konkursu więcej na odrabianie punktów do lidera. Na koniec powiem, że życzę Ci z całego serca, Mateusz, byś w końcu wygrał Arnolda, bo przez lata kariery i swojej postawy zasłużyłeś sobie po prostu na to. A wy, jak obstawiacie? Napiszcie swoje typy w komentarzach, jak będzie wyglądać podium Arnold Strongman Classic 2025. Do następnego.